Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry, tak, gry, Global Quiz. Słuchajcie, widzimy się standardowo, czasem nagram bez green screena, bo mi się nie chce go ustawiać. W sensie, nie, że nie chce mi się, po prostu strasznie blisko on tu musi być, żeby kamera go dobrze łapała. Jest strasznie irytujące i jakoś tak nie przepadam za nim, ja nie jestem jakimś wielkim fanem tego. Więc co, no trudno. Co sobie dzisiaj zagramy? Wiecie, że jestem fanem historii, co ja was będę oszukiwał, więc lecimy sobie quiz o XX wieku. Tak pomyślałem sobie, w miarę bliska nam historia, więc a nuż widać coś fajnego będzie. Oczywiście sąsiedzi dla was od wczoraj, dla mnie od 10 minut, nie, od 4 godzin napierdalają tutaj nade mną, więc lecimy. Jakiej narodowości był Stalin? Było to pytanie, było oczywiście narodowości gruzińskiej, to nie ma co tutaj przedłużać. Besarionidze Dżugaszwili. Okej. Syn Jugi zaś Juga, to gruzińskie imię pochodzące od Stali. Okej. W porządku. Która kobieta jako pierwsza poleciała w kosmos? Było to ostatnie pytanie, chyba się na tym walnąłem, nie? Chyba Rosjanka, nie? Czy Amerykanka była pierwsza w kosmosie? Ciężko mi powiedzieć. Ja wiem, że Rosjanka. Misja Wostok 6. Chruszczow w polocie zauważył, że lot trwał dłużej niż wszystkie dotychczasowe loty astronautów amerykańskich razem wzięte. Kolejna kobieta poleciała w kosmos dopiero 19 lat później. Swietłana Sawicka. Sally Ride była pierwszą Amerykanką w przestrzeni kosmicznej. Okej. A, znowu było to pytanie z XX wieku. No to przecież był Borys Boże, Gorbaczow, komuniu! Już klikałem to pytanie już 3 razy, wstyd mi, no. Kto dokonał zaślubin Polski z morzem? O, to jest ciekawe. Wiecie, słuchajcie, jaka to historia wam z tym opowiem. Jest to oczywiście Haller, czyli przywódca niebieskiej armii na wygnaniu po I wojnie światowej wrócił do Polski. I pamiętam, że był taki jeden dzień, mieliśmy taką panią od chemii w liceum, która była strasznie wkurzającą babą. I ona robiła właśnie, mówiła, dobra, to kliknę od razu, wam dokończę historię. I ona pamiętam, że właśnie mój kumpel z rocznikami i też tą samą babkę od chemii. I pamiętam, że ona do nich właśnie przyszła, pyta, a jakie jest dzisiaj święto? No to nie wiedzą, nie wiedzą, nie wiedzą. To nie było wtedy telefonów z internetem tak powszechnych. A więc ten, no mówi, dzisiaj jest dzień zaślubin Polski z morzem. Tak, to był 10 luty właśnie, no to wychodzi. I tak dalej, jak możecie tego nie wiedzieć i tak dalej, nie? I pamiętam, że ja miałem lekcję chyba dwa okienka później, właśnie ja miałem z nią chemię, moja klasa miała, bo ja byłem w A, oni byli w B. I pamiętam, że właśnie ona przyszła i mówi, a, bo pewnie nawet nie wiecie, jakie jest dzisiaj święto. Ja podniosłem rękę i mówię, zaślubin Polski z morzem. O tak. No to dobrze, że chociaż jedna osoba wie i tak dalej. Jest to taka historia, jakby, bo tak tej babki nie lubiłem, była taka po prostu, taka typowa, taka starsza baba, która po prostu nienawidziła wszystkich. To jest ten typ ludzi, istnieje taki. O. Bonanno, Colombo i Genovese, to oczywiście. Colombo? Wygląda jak nazwiska wybitnych impresjonistów, nie?
O kurde, gdybym to wiedział teraz. O, ale ty, trudne. A powiedziałbym tak. Nie, nowojorskie rodziny mafijne. Five Families. Ta, tego nie wiedziałem. A to się czegoś dowiedziałem przynajmniej. To było. Niemcy finansowały współdziałanie Lenina. To było. Jak w wojnie polsko-bolszewickiej Polacy zakłócali na rozkazy bolszewików? Oni chyba im nadawali hymn polski. Chyba, tak mi się wydaje. Albo Pismo Święte. To my, pierwsza brygada, strzelecka gromada. Może to. Pismo Święte im nadawali. Ja tego nie wiedział. Ale wiem, że polscy radiologowie to jakby... Nie radiologowie, jak oni się nazywali. Dobra, no może kontrwywiadowcy byli bardzo dobrzy, jeżeli chodzi o jakby rozszyfrowywanie rozkazów Rosjan. Kto jako jedyny w historii od 1890 roku wybrał wybory prezydenckie w pierwszej turze? Jedyną osobą, która to zrobiła, był Aleksander Kwaśniewski przy swojej drugiej turze wyborów. Bo Lech Kaczyński wygrał w drugiej z Donaldem Tuskiem, Bronisław Komorowski wygrał w drugiej z Jarosławem Kaczyńskim, Lech Wałęsa wygrał w drugiej z Tymińskim, a później przegrał z Kwaśniewskim, Kwaśniewski wygrał z Wałęsą i za drugiej turze wyborów tego nie było. Dokładnie, w 2000 roku, podczas reelekcji. Wtedy tam startował jeszcze chyba Marian Krzaklewski, Olszewski startował, Hanna Suchocka. To pamiętam, że były takie wybory, bo wtedy miałem 9 lat. I pamiętam, że to były takie wybory, bo rodzice nas zabierali zawsze na wybory. I tak mam dobrze zapisany ślad pamięciowy w głowie tego wydarzenia, że poszliśmy z rodzicami na wybory. Ile czołgów uczestniczyło w bitwie pod Cambrai podczas I wojny światowej? Myślę, że 12 maksymalnie. W sensie tych czołgów tam było tak niewiele, żebym powiedział, że jestem głupi, tak bym powiedział. Więc tak. Pierwszy raz na dużą skalę użyto broni pancernej. W sensie 400 czołgów to nawet na jedną bitwę w ogóle na II wojnie światowej było dużo, tak co do zasady. W sensie nadal to było sporo. Oczywiście to tam nie ma się nic do frontu wschodniego, ale w Europie to zawsze jest dużo. Około 400 czołgów to było dużo. Pod koniec XX wieku o jakim państwie mówiono, że większość terytoriów to tak zwany krajobraz księżycowy? Nie wiem, Tonga? Nie, no nie wiem w ogóle, co to jest Nauru? Spowodowane było to, że na Nauru znajdowały się ogromne złoża fosforu, które były wydobywane w ogromnych ilościach. Z tego powodu w latach 60. i 70. XX wieku Nauru mogło się cieszyć jedną z najwyższych dochodów na jednego mieszkańca na świecie. Wow, to widzę, że Włosi byli wyjątkowo dobrzy w to. To nie wiedziałem, ale dobra, the more you know, nie? Stara nasza zasada w tej gierce. Chodźmy na rękę, zobaczmy, ile jest tam pytań jeszcze tutaj. Słuchajcie, jak mnie naparzają po prostu dzisiaj po prostu tricepsy i klatka piersiowa, to jest dramat. Jak zrobiłem tak ręce do góry teraz. A dzisiaj walczyłem z pompkami. Jakby ja nie mam problemu. O, drugie pytanie. To zrobimy sobie. Który z koncertów skorzystał z patentu polskiego pianisty?
Co to jest za typ samochodu? To jest... Powiedziałbym, może to jest Renault stary chyba. Ford, okej. Józef Hoffman, kompozytor, pianista. Wycieraczki samochodowe. Ale jestem gamoń. A, jestem gamoń strasznie. To mogłem pomyśleć o tym. No nic. W każdym razie robiłem dzisiaj, słuchajcie, kurde, na klatce piersiowej pompki robiłem, słuchajcie, bo ja nigdy nie miałem problemów, ile wrogich okrętów zdobył francuski kosz. O Jezus Maria, skąd mam to wiedzieć? Ja powiedziałbym, że dużo. No także ja potrafiłem, mam dużą siłę na rozmiarach w klatce piersiowej i pamiętam, że nawet nie miałem problemu z ciężarem, z wypychaniem takim klasycznym na klatce, ale pompki to jest w ogóle jakby trochę inne użycie mięśnia, 360, 86 nawet. Okej, dobra, to bladego pojęcia nie mam. Więc po prostu dla mnie po prostu praca z tą klatką jest tak męcząca, niesamowicie się tak na niej zarzynam. I dzisiaj miałem cały dzień po prostu pompek, pompek diamentowych i tak dalej. Się po prostu tak wymęczył Emanuel dzisiaj, że jak się nazywa? Boże, nie wiem w ogóle, co za quiz jest dzisiaj. No 0 punktów na nie, <laughs> to wstyd. Nie wiem, nie znam się w ogóle prawie na muzykach jazzowych. Znam kilku może. Nat King Cole, a to jest chyba jeszcze blues nawet. Nie wiem, czy to jest jazz jeszcze i tak dalej. W ogóle nie wiem. Pff. No wstyd, słuchajcie, jestem w czwartej sekcji, czyli punktów 0. Wszyscy. No, więc tak, więc słuchajcie, już jest prawie półtora miesiąca pracy, ale fajnie, bo na przykład tak, słuchajcie, w pasku już nie mam tych dziurek w dół, już się muszę zaciskać. Ile trwała wojna pomiędzy Holandią a Wyspami Sycylii? No i chodźcie, powiemy, że... Tak, to jest chyba ta długa wojna, która się nigdy nie zakończyła. To jest chyba jakiś taki wątek był. To chyba kojarzę tą ciekawostkę. Coś zacząłem wam mówić. A, właśnie, bo wszystkie spodnie mi już zaczęły spadać z tyłka. <laughs> Masakra. Tak, w 986. Dokładnie tak, bo nigdy tego nie zapomniałem. To znam tą ciekawostkę, a taką ciekawostkę tylko kojarzyłem. Po prostu wszystkie spodnie mi już lecą z tyłka. Większość bluz jest już taka właśnie luźna na mnie. W sensie wagowo w ogóle się jeszcze nie zmieniłem, ale mam wrażenie, że mi idzie trochę objętość ciała zmniejsza. Gdzieś tam wody puszczam i tak dalej. Którą postać wcielił się Mickey Rourke w filmie Sin City? Jezu, nie oglądałem Sin City. A powinienem był obejrzeć, bo to jest świetny film. Nie wiem. Nie wiem, nie mówię, nie oglądałem Sin City. A powinienem. To jest chyba Rodrigueza, tak? Jest Sin City? O, no to nawet trafiłem. Marv. A tam są ta słynna, kojarzę tą scenę striptizu z Jessica Albą, tak? Tańce na róże? Mi się wydaje. O, brawo, dobrze trafiłem. Tyle dobrego. Ale nie ma ksery na arenie, bo jest dużo osób, więc bot wypadł. Co znajduje się w centrum Drogi Mlecznej?
To nie było czarnej dziury w samym centrum? Nie wiem, powiedziałem, że czarna dziura. Albo jakiś wielki biały karzeł. Nie, ogromna czarna dziura, dokładnie. O masywie 4 milionów słońc. O masie 4 milionów słońc. Jezus Maria. To są dopiero jak wejdziemy w te jednostki, nie? Wszystkie kosmiczne, to dopiero nam nagle dochodzi do skali, jakiej żyjemy, nie? <laughs> Po prostu gdzieś sobie żyjemy na Ziemi i tak dalej. Potem dociera do ciebie ogrom wszechświata. Sokrates. Jezu, bo o nim film widziałem. Chodźcie, powiemy, że najdłuższy. Tak rzucę. Brasileiro Sampaio de Souza Vieira de Oliveira. Pasuje mi to do tych. Widziałem taki właśnie fragment filmu o nim, że tam w bosych stopach grali, nie? Zico. Eder. Luizino. Tak, oni mają zawsze te imiona takie poskracane, bo mają ich masę. Jaką sztukę stworzył Bruce Lee? On nie stworzył żadnej z tych sztuk, ani kickboxingu, ani karate, ani aikido chyba nie stworzył. Myślę, że coś nowego on stworzył. Bo wszystkie te sztuki chyba były wcześniej, tak mi się wydaje. Chyba że aikido on stworzył. No właśnie. Możliwe, że on był jakby wymyślił te wszystkie, bo cała reszta tych sztuk walki to jakby starsza na pewno niż on. Tak bym powiedział. Dobra, patrzcie, jak się odbiliśmy. Trzecie miejsce. Siemanko. Kto jest autorem zbioru opowiadania? Jezus Maria. Nie wiem, może Hłasko? Bo z papierosem jest w gębie na rzeźbie. Kojarzę. No Wisława to raczej nie jest, więc może być jeszcze Stachura. Słowacki raczej nie. Słowacki miałby rzeźby z petem w gębie, nie? O, dobrze. Ej, zobaczcie, jakim jestem kozakiem. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. No i co? Który teraz będę? Trzeci. Pu, pu, pu. Piu, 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 piu. No, rąbiście. Pokażcie mi to jeszcze. Wjechałem sobie na sam koniec, zrobiłem 3 w topa i tak skończyłem na praktycznie 1/3 miejsce, tak. Gdybym troszkę lepiej początek zrobił. Tu widzę, że było proste pytanie, chyba wszyscy wiedzieli, co było za pytanie. Który z czynników... O Jezu, tego bym nie wiedział. No dobra, słuchajcie. Wyszło całkiem nieźle, jestem zadowolony. Ja byłem Ignacy, byliście wy, a to, moi drodzy, był Global Quiz, a my widzimy się standardowo już jutro. Bye.